Cześć, witajcie. Nagrałem w tym w aucie, bo jestem świeżo po montażu filmu i chciałem wam troszkę przybliżyć, poukładać ten film po kolei, bo na początku w ogóle nie było w planach, że żaden film powstanie, nie miałem w planach na ryby nawet jechać. Zadzwonił do mnie Gabryś rano, mówi: dawaj, chodź, wyskoczymy na ryby. Ja mówię, nie chce mi się, bo to już tak zimno, pora, ja, że tak powiem, wolę troszkę jak jest cieplej jeździć. No ale Gabryś mnie finalnie namówił, pojechałem, nawet swoich wędek do końca nie wziąłem, tylko łowiłem na Gabrysia. Dlatego troszkę y, zamieszanie, GoPro nie wziąłem, żeby coś nagrywać. No i popłynęliśmy, tak że tak powiem, rozpoznawczo, y, odpocząć nad wodę, pogadać. Przypłynęliśmy, pierwsze po, poszukaliśmy tam bliżej, że tak powiem, slipu ryby nie było widać, popłynęliśmy w górę rzeki. Trafiliśmy ewidentnie w jakieś gniazdo, suma najprawdopodobniej, no suma, no bo to, to łowiliśmy w sumie sumy, co później zobaczycie na filmie. Y, Gabryś y, uratował y, w sumie, można powiedzieć, dzień, bo złowił szczupaka, bo głównym celem były szczupaki i sandacze, tam tutaj gdzieś zdjęcie wam wyświetlę, zobaczycie, bo to nawet też na szybko nikt nie wyciągał kamery, bo to nieduży szczupak, taki pięćdziesiąt sześćdziesiąt, no ale zdjęcie zrobił, ale później, co nas zaskoczyło, złowiliśmy, zaczęliśmy łowić sumy, niestety za bok yy, podpięte, więc no niestety nie ma czym się cieszyć ani chwalić, ale no wyjechała naprawdę piękna ryba, tylko tak mówię, za bok, niestety, ale fajna zabawa, zawsze tam hol można było poczuć, pobawić się chwilkę. Ryba, tak zmierzyliśmy koło stu sześćdziesięciu do siedemdziesięciu centymetrów, bo miarki brakło. No i skoro wyjechała taka ryba, no to stwierdziłem, no, że film wrzucę. Tym bardziej, że mało bardzo było w tym roku filmów, z tego względu, że mało jeździłem ten rok. Dosyć, tak jak wiecie, na początku miałem y, operację kolana, co już kiedyś na filmie wspominałem. Później y, troszkę obowiązki mi nie pozwoliły, więc mało było filmów. Ale w tym roku obiecuję się odkuwamy, bo już mówiłem tak, że zacznę grać więcej, ale finalnie to wszystko się pokomplikowało, bo nie wiem, czy wiecie, jak ktoś mnie pewnie śledzi w social mediach, sprzedałem swoją łódź, więc też za bardzo nie mam, że tak powiem, na czym pływać teraz, te, tym bardziej nie ma teraz okresu na pływanie e, takiego. I co, od przyszłego roku na wiosnę naprawdę grubo zaczynamy. E, konkretnie się wyposażymy w porządną łódź, sprzęt, także wchodzimy na inny poziom. Także co, zapraszam do oglądania. Jeśli się podobało, zostawcie łapkę w górę na film. Jeśli ktoś nie subskrybuje, zasubskrybujcie kanał. I tak jak mówię, od przyszłego roku ruszamy, a teraz oglądajcie. Coś fajnego zapięte jest. Zaraz się dowiemy co.
Pewnie sum za bok.
Może tak być.
Albo w pysku, nie wiadomo. Ale łowimy, kończymy sezon w sumie. Przed chwilą łowiłem szczupaka, nawet nie nagrywaliśmy, był malutki.
No nie no, wymiarowy był.
No.
Zobaczymy. Ale masę czuję, tylko tak dziwnie idzie, jakby za bok faktycznie było zapięte.
Wrócimy, wrócimy. Masę czujesz. O. Zobaczymy. Dobra, ja wezmę rękawiczkę, bo jak coś do podebrania. Wracamy do was potem z rybą, mamy nadzieję.
Jest, już wiemy co, patrzcie jaki malutki sumek.
Już wiemy, co to jest.
To ile, sześćdziesiąt?
Mała kijanka, kijanka, no. Za bok.
Patrzcie.
No. No i poszedł. Na uklej z sebru.
No, tak, tak jest.
<laughs> Dobra. Kurwa, chyba trafiliśmy na...
Z roli nie jestem w stanie utrzymać ryby, jest duży sum, pewnie znowu za bok. No właśnie tym razem do pyska, no bo tak się zachowuje inaczej, jakby faktycznie, ale nie jestem w stanie go utrzymać. Nie wiem, co z tego będzie w ogóle, to delikatny kij.
O.
Dobra, no ja nie jestem w stanie nic zrobić. Jeszcze na Gabrysia kij, ile tu masz, Gabryś, plecionki? Dużo, nie?
Dużo.
Tylko że nie poszedł tam gdzieś pod mom, pod pomoc, bo ja nic nie mogę w stanie zrobić, popatrzcie.
No. O.
O. Nie do utrzymania. O, ryba już coraz bliżej jest. Zobaczymy, jakie wielkości. Na pewno sum, tylko pytanie, czy za bok, czy za pysk. Zobaczymy wszystko.
Dobra, to powodzenia. Plecionka. No.
O, ryba bliżej łódki to już zaczyna chodzić. Wiemy rozmiar, jaki to będzie. Gabryś, obstawiaj. Ile strzelasz? No ponad, ponad metr na pewno.
Zależy. No tak, ale wiesz, jak w dupę wpięty, to może być metr, metrówka, metr dwadzieścia i ci napierdziela.
Tak, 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 ale już widać. O, przybok powoli chyba, nie?
Okej.
O, bąble już puszcza, widać gdzie jest. Patrz, jak bąble puszcza, już widać, że jest zmęczona ryba. Ale ładne kotły robi, nie?
No.
O kurde, ale jest rybsko. Ale za bok. Ech.
Dobra, no to widzimy rybę, wrócimy do was.
Chodź tu, pokaż go, patrz jaki kurczy byk. Nie chce pysk otworzyć nawet.
Kurwa, to muszę inaczej. Muszę drugą rękawicę. Nagrywasz?
Nagrywam.
Patrz, jaki sum. O, czekaj, ja go muszę tu...
A ty czysty będziesz?
Czekaj, weź.
Podbierak, żeby nie...
Weź połóż to wszystko.
Kuba, Kuba.
Dawaj ci podbierak. On pływa, nie?
Nie. Weź go, weź go złap.
Muszę tu położyć, Gabriel.
Połóż, ale złap podbierak.
O, pierdolę. O.
Połóż go gdzieś na boku. <laughs> Ale wiesz, będzie ci zimno, stary.
Będzie w chuj. Ale fajne foty. To podłogę można tu myć łatwo, nie?
Tak.
Miarka ma sto czterdzieści. W sumie jest pogięty. Ale i tak jest mało, ze sto sześćdziesiąt będzie miał.
No będzie miał. sto sześćdziesiąt będzie miał, no.
Na pewno. Dobra, wypuszczamy.
Pewnie się, no za bok wpięty, co nie? Trzeba go wywalić szybko i...
Niestety, no to trzeba... Ja wypuszczam od razu.
I tyle. O, dobra, ładuj go. A teraz czyścisz pokład. Gratulacje.
Pierwsza się muszę wyczyścić.
Tak.
Ja pierniczę. No i Gabryś znowu. Ale mniejszy, nie?
A będziemy się stąd spłynąć, bo to ciul nie łowienie.
Tak, spływamy stąd, bo to jakieś zimowisko suma trafiliśmy. Nie będziemy męczyć ryb.
Nie jest ten sam co twój. Ten pierwszy mały.
Nie, to aż tak chyba nie.
A jest taka kijaneczka.
Tak jest. Ale spływamy stąd, nie będziemy już męczyć tych ryb, bo to nie ma totalnie sensu. Nie na tym to polega, my tu za szczupakiem łowimy. Sandaczem, a tu widzicie. Się wpinają wszystkie tu gdzieś pod ogon.
Wydasz mi szybko?
Szybce leżą tutaj, Gabryś, na tym.
Wytarłeś mi fotel?
Tak. Nawet wymiarów te sumy nie mają. Poszedł. Ale spływamy stąd, już tutaj nie łowimy, bo to nie łowienie ta, czegoś takiego.
No.
Nie będziemy męczyć ryb. Spływamy. Koniec łowienia, dzisiaj już jest godzina piętnasta trzydzieści. Zimno już jest bardzo. Ogólnie taki mocno chaotyczny jest ten film na pewno. Yy, początku też nawet nie nagrałem, bo pierwotnie była wersja, że żaden film nie powstanie z dzisiejszego wyjazdu. Na szybko Gabriel do mnie dzisiaj zadzwonił rano, czy jedziemy.
Szybka akcja, wpadliśmy na wodę na parę godzinek. I co? No, mały szczupak za pysk.
Mały szczupak, nie nagraliśmy go nawet, tam zdjęcie pewnie wrzucisz, Kuba, tam jak nie było, wrzucimy tam tak takiego chwilę.
Nie było nagrania? A nie, nie, nie nagrywaliśmy go, tak. Nieduży, pięćdziesiąt parę do sześćdziesięciu max. Yy, wypuszczony, nawet go nie braliśmy do rąk. Yy, później z tego samego miejsca, jak widzieliście, dwa małe sumki, no i jeden mój duży.
Dwa małe sumki.
Niestety, no nie ma czym się chwalić, ryby za bok, szkoda, że nie za pysk. Trafiliśmy ewidentnie na jakieś zimowisko, dlatego też tam nawet nie łowiliśmy dłużej, nie staliśmy, bo to szkoda ryb męczyć. Spłynęliśmy, zmieniliśmy miejscówkę, jeszcze tu Gabryś się tam szuka. Bo głównie dzisiaj celem były sandacze, ewentualnie jakieś szczupaki. No i w sumie no, jednego szczupaka Gabryś honor uratował i złowił. No ale to nie jest dokładnie to, na co się nastawialiśmy dzisiaj. Także co? Trzymajcie się, do następnego, jeśli podoba łapkę w górę i hej.